W dzisiejszym odcinku sprawdzimy serwer mojego jedenastoletniego widza.
Quafku, oceniłbyś mój serwer?
A ty masz w ogóle... Co? Swój serwer? No i w tym odcinku ocenimy ten serwer, ale postaramy się również dostać admina moimi maszynkami dodawania adminów z poprzednich odcinków i zobaczymy jego reakcję, czyli tego właściciela, no i reakcję graczy. Ale co? Ty serio masz swój serwer, młody kater?
No mam swój serwer, no założyłem z kolegami.
Ja pierdzielę, stary, ale to podchodzi pod reklamę, ty masz Media Plus, powinien dostać bana. Dobra, spoko, mogę wejść, a dałbyś mi admina, czy coś takiego na tym serwie, czy nie ma takiej opcji?
No nie, no może admina bym ci nie dał, ale może jakieś, nie wiem, klucze, ale nie, admina ci nie dam.
Aha, kluczyk, dobra, to weź mi podaj I P, stary, teraz i po prostu się widzimy, nie? Dobra, Kater, to powiedz mi, jaki jest I P, bo już czekam, już dodaję listę na serwer. Jestem ciekaw, jaki jest twój serwer, no.
Dobra, dobra. To jest w h c kropka p l, w h c kropka p l.
W H C kropka p l przez V, tak?
I, nie, przez W, przez W.
A, przez W, no i to, i to jest twój serwer. Dobra, klikam done i uwaga.
Okej.
Uuu, dwadzieścia cztery osoby na trzysta, młody Kater. Kurde, że już moi widzowie mają serwery. O, zostałem zalogowany automatycznie, kurde, jakieś logowanie premium, siema. I co to jest twój serwer?
No. Tak, patrz, y, siema, siema tu, o.
Co? O, siema, widzę cię.
Dobra, to ty możesz tam iść oceniać albo coś nawet, nie wiem, ponagrywać czy coś, ale to już twoja wola.
Aha, czyli już, <laughs> czyli muszę nagrywać coś z tego serwera. Dobra, czyli muszę ocenić ten serwer se.
No, ja idę. To można sobie obczaić co i jak, a ja muszę iść ze dwóch chwilę.
Dobra, okej, okej, dobra. No to siema. A poszedł, dobra widzowie. Kater poszedł, a to jest jego serwer, mojego widza. Czemu jestem Aleksem? Czemu jestem Alex, widzowie? Nie wierzę, dobra, o co chodzi w tym serwerze? To jest serwer Box P V P. Tutaj się respimy, ten spawn szczerze, no, trochę widzowie nie jest widoczny. Ale dobra widzowie, my tutaj... Co jest? Ile tego i tutaj... Dlaczego tu jest tyle emeraldów, widzowie? My za chwilę będziemy próbować moją maszynką dodawania adminów dać sobie admina. <laughs> Hehehe. Dobra widzowie, wiecie co? Tylko żeby on tego nie widział. Tu mam w ogóle jakiś zestaw kluczy, kurde, dostałem. Co się dzieje? Czekajcie, może wpisę gamemode creative. Creative. Ej, gamemode? Ej, ale ty pisało mi gamemode creative. Nie mogę, brak uprawnień. No okej, dobra, niech będzie, dobra. Dobra, idźmy do tego Katera. Halo, Kater, jesteś? Halo, halo.
Y, no, co tam, Quafku?
Ta, dobra, tepnij do mnie, weź, proszę, daj mi tego, tego. Może macie jakąś rekrutację, stary, co? Na tym swoim serwerze. Bo...
Y, no niby mamy, ale nie na admina, tylko na test helpera, więc no nie wiem.
A, a nie da rady admina, bo ja bym chciał admina, stary. Tyle się znamy.
No nie da rady.
Nie da rady, naprawdę?
No niestety, no nie, no wolę, wiesz, wolę, wolę nie.
O, tu typek chce mi dać itemy. Dobra, typek chce mi dać itemy, weź mi daj. Ty, no naprawdę nie da rady, młody Kater. Gdzie ty jesteś? Tyle się, kurczę, znamy.
Jestem tutaj, o, o, o.
No to weź mi daj chociaż, dawaj bedrocka, dawaj na nielegalu bedrocka, stary, dawaj. Dawaj, dawaj.
No nie mogę, mogę ci dać jakieś najlepsze itemy.
No dawaj, stary, dawaj. Nie no, dawaj, dawaj bedrocka, stary. Poddymimy, dawaj, robimy poddymienie, dawaj, młody Kater.
Dawaj, to jest twój serwer, tak?
Nie, bo jeszcze się ludzie zezłoszczą, mamy już tyle zgłoszeń.
Mm, a, czyli jest dużo zgłoszeń i nie, i nie, nie dasz mi, tak?
Ciągle jakieś, no nie, no ciągle jakieś są zgłaszane jakieś.
Ja pierdzielę, zabili mnie! Jaką ty masz linię słabą? Dlaczego jest na biało? Przecież to się zlewa. Kurde, młody kater. Za to musisz mi dać bedrocka za to, że dedłem, bo stary spadłem na dół i od razu...
Mogę ci dać jakieś najlep najlepsze itemki na serwerze.
No serio? Najlepsze itemki możesz mi dać?
No, najlepsze.
No to dawaj, dobra, chcę zobaczyć, dobra.
Patrz, takie o, Shreka.
Tylko, ale daj mi Shreka. Ha, Shreka! Bardzo zarąbisty, ty, ale dałbyś mi ten? Dałbyś mi może jeszcze bedroczka? Serio, chciałbym bedrocka, please. No proszę cię, no nie bądź taki.
No, no nie, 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 nie.
Zastanów się, zastanów się, bo może być różnie dzisiaj. Naprawdę, może być różnie, możesz...
Masz.
Wow, zestaw Shreka i co, jestem Shrekiem teraz?
Oj.
Elo, elo.
Oj, chyba dałem ci nie ten set, poczekaj.
Heh, nie wiem, co to jest.
Dałem ci set bez, dałem ci set be, bez enchantów.
Co to jest?
Chodź tutaj.
Co to jest, stary?
Wyrzuć mi, wyrzuć mi, wyrzuć mi, wyrzuć mi.
Nie, nie wyrzucam ci to, nie, nie ma mowy. Dawaj, teraz następny, dawaj. <laughs> No Kater, my się...
No to masz, y
Tyle się znamy. Uuu, rzeczy, wow, zarom... Ej, skillerowałeś mi E Q, ale ty jesteś paruwa, stary. To jest twój serwer, już się rządzisz. Ej, no.
No, masz jeszcze kilofik.
Kater. Młody Kater, ty, mam dwa...
Teraz masz najlepsze itemki, jakie są na serwerze.
Ale nie mam, nie mam bani, stary, nie mam bani.
Nie dałem ci bani?
Nie.
No, głowa Shreka!
No to daj mi głowę Shreka.
To, a, to ci nie dałem, to proszę. Oj!
Wow, dawaj, dawaj!
Wyrzuciłem cały stack!
Dawaj, daj mi całego staka!
Nie.
No ale ty jesteś, dobra, Kater, widzę, że ty... Dobra, to zwijaj, nara, Kater. To nara, ja się rozłączam, kurde, jak ty taki jesteś, dobra.
Ej, no.
Dobra, widzowie, rozłączyłem się normalnie. No bo kurde, co to ma być, ty, ja go znam, a on takie coś. Jeszcze się będzie na mnie patrzył, dostałem przez Shreka, ale on nie wie, że ja mam maszynki. Dobra, już chyba wytestowaliśmy, co trzeba, widzowie. Odpalam na szybkości maszyneczkę i zobaczymy. <laughs> Dobra, widzowie, mam tutaj taki program, a raczej folder jak M C Operator i on już był u mnie na kanale, był i nie zadziałał na serwerze U W G I L, ale tutaj na W H C nie wiem, może zadziała, widzowie. Wziąłem go, ponieważ on był najbardziej taki, wiecie, wydaje mi się, że dobrze zrobiony. Więc widzowie, dobra, patrzcie to, odpalamy sobie go i patrzcie, M C Operator, narzędzie pozwalające uzyskać uprawnienia operatorskie na dowolnym serwisie. Narzędzie działa na większości serwisów i wykorzystuje y, podatność zawartą w protokole R C O N. Tak, ponieważ ten serwer ma jakieś pluginy i on tutaj może być właśnie, no, może być, widzowie, grubo. Dobra, uruchamianie skryptów, przygotowanie infrastruktury do przejęcia zdalnego dostępu nad serwerem, oczywiście finalizowanie inicjacji systemów, uruchamianie. Dobra, widzowie, pik uruchamia się, myk, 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 M C Operator, podaj nick, no to my, <laughs> nick oczywiście, że tak, Quafku i ty, aha, I P serwera to jest W H C kropka P L, tylko nie tak, tylko W H C przez V. Tak jest, widzowie, no i dobra, nadajemy, uzyskujemy uprawnienia. Mam nadzieję, widzowie, że zadziała. Klikam już oczywiście uzyskiwanie dostępu, zobaczymy, czy się nada, widzowie. Oczywiście na początku piszę, że nada. Dobra, zobaczymy, widzowie, niech to się robi. Bluka, luka, próba zdolnego tego, próba nieudana, kurde, nieudana próba, ty, ale lipa, ale czekaj, dobra, się ponawia. Dobra, ładuje się dalej, dobra, ponawia, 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 widzowie. Dostęp otrzymany, przekierowuję, nadaje uprawnienia, nada, uprawnienia nadane. Wy to widzicie, widzicie, widzowie? Uprawnienia nadane. Ej, nie, dobra, nie, w tym momencie czekaj.
Patrzcie, co pisze na czacie! Quafku, ty, mate, a op, ja pierdzielę, ale się zestresowałem. Mate, Quafku, ty, a operator serwer. Dobra, kliru, kliruję czat cały, albo nie, lepiej nie, lepiej nie. Patrzcie, tam jest młody Caterfish, on się nie spodziewa, że ja mam na jego serwerze admina. Czekaj, czy ja mam admina w ogóle? Czekaj, ty, tylko opa to dało, no tak, bo to jest opgiver, widzowie. Tylko opa mi dało, nie mam dostępu do, czekaj, do permissions, nie mam chyba do permission, perm help. Nie no, mam! Perm group? Mam, widzowie, wszystko jest na czacie. Patrzcie, młody Caterfish się nie rusza. Patrzcie, mogę F trzy plus F cztery, czyli włączy, przełączyć sobie survi-, game moda. Mogę wszystko, widzowie. Zmieniono tryb gry na kreatywny, widzowie. Oby tylko nikt się nie dowiedział, widzowie, że ja tutaj mam rangę. Czekajcie, ja jestem tutaj, jestem na tabie, ale nie mam żadnej rangi, jak widzicie. A tutaj są właściciele ruty i tak dalej. Dobra, ty, ale jaja, ty, co ja mogę teraz zrobić? Mogę sobie wziąć bedrocka? Mogę, pewnie, że tak, wszystko mogę. Czekajcie, widzicie, jakie są? Tu są jeszcze lepsze rzeczy, ty. Mnich jakiś, Grinch znaczy, przepraszam. Patrzcie, bierzemy Grincha, zestaw Grincha. Ha! Ale jajca, a on nie jest, widzowie, odblokowany, ponieważ patrzcie, co tu pisze. Ten set zostanie dodany podczas edycji. Ha! Mam set, który nawet nie jest dostępny. Jakie jajca, widzowie. Dobra, ale ja cię kręcę. To czekaj, mogę to zniszczyć? Czekaj, uwaga. O kurczaki. O kurczaki, widzowie. Zni- o kurde, ty. Tylko żeby teraz młody Caterfish się nie dowiedział, ty. Ale on ma ciągle awka, dobra, on ma ciągle awka, widzowie, dobra. Pójdźmy na spawna, widzowie, może weźmy sobie vanish, czekaj, vanish. Mam vanisha? O kurde, czekaj. Vanish? Ty. Ej, dobra, żeby tylko nikt się nie skroił, że ja coś mam, czekaj, czekaj. Yy, zabrało mi coś? Nie, nie, nie. Ej, dobra, widzowie, serio, jestem teraz usrany, bo jest jakiś, są jeszcze dwa jakieś inne ruty. Blodisek i X-Here. Czekaj, T P Blodisek, ja w ogóle mam tego vanisha? Czekaj. V? Ty, nie wiem. Patrzcie, klikam V, vanish i mi tylko wybucha jakieś pod nogami coś. Ale nic innego nie pisze, widzowie, więc nie mam pojęcia, czy ja mam vanisha. Dobra, czekajcie, T P Blodisek. Ty, ale jak się dos... Pa, Blodisek? Nie ma go, ty. Czy on jest na F trzy? Znaczy na, Boże, na Spectatorze? Chyba nie. A może i tak? Nie wiem, a T P X Here to jest jakiś inny root. Pa, może go zbanujemy dla jajc? <laughs> Nie no, chyba nie. Ty, patrzcie, nie ma tego, a nie, on jest chyba tam, nie. Nie wiem, widzowie, gdzie są właściciele, ty, oni awczą, czy co to jest? Co jest grane? Dobra, ty, ale tu jest wszystko, czekajcie, ja się przylecę tutaj oczywiście po boksie, zobaczyć, jak to wygląda. No mapka wygląda, wow, renifer na saniach, ale zarąbiście to wygląda, szczerze. Naprawdę, mówię wam teraz, widzowie, wygląda to naprawdę kozacko, serio, teraz nie śmieję się. Jaki golem, co jest grane, ty, dobra, wiecie co tutaj zrobię? <laughs> Zrobię budowlę z bedrocka, ciekawe kiedy, dobra, i, i, i stary, uwięzię tutaj Caterfisha i będę czekał, aż on się tutaj obudzi, ale będą jaja, widzowie, ale będą jajca, on się przecież tak wkurzy, patrzcie, setuję pół mapy na bedrocka i niech się martwi, <laughs> dobra, patrzcie, zrobię tak i tutaj o go uwiężę gdzieś w środku, czekaj. Dobra, nie, on tam chyba jeszcze ma awka z tego co wiem.
To nieźle, ty, dał mi rzeczy, poszedł se na awka. Ja pierdzielę, dobra, T P to setujemy se na bedrocka i patrzcie. T P, młody Caterfish, Quafku i ty. Czekajcie, zabiorę mu rangę, czekaj, bo on ma awka, czekaj. Yy, jak to się mówi? Perm, yy, group, pe, perm user, młody Caterfish, yy, group, nie, jak to jest, ty, bo to jest L P user, młody Caterfish, nie, L P user, młody Caterfish i jak to się robi, czekaj, parent, parent, Eee, remowe właśnie. A i tutaj jest ranga. Admin, zabierzemy mu admina, zabierzemy mu roota. Czekaj, ma nie ma rangi! <laughs> Ha, ha, ha! G M zero młody Caterfish. Czekaj, gałem młody survival, młody Caterfish. Ukradłem mu serwer. Czajcie bazę. Teraz mu piszę, że ha, ha. Patrzcie, on się ta, zanim się odwróci, on ma jeszcze awka ciągle. Dobra, dobra, i to jest git. Patrz, ha, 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 napiszę ha, ha, ha. Napiszę y, dzięki. Co napiszę? Dzięki za serwer, napiszę, <laughs> przejmuję serwer, hashtag Quafku. Ja chcę zobaczyć jego reakcję. Nie, napiszę, trzeba było nie da, dawać, dać mi admina po prostu, dać mi admina, ja bym tak wtedy nie zrobił, co nie? Patrzcie, ma ciągle awka. Ty, co ja mu mogę tutaj zrobić? Jeszcze mu coś narysuję. <laughs> Ale będą jajca jak berety, nie? Bez kitu. Widzowie, no, bez kitu. Jeszcze mogę zrobić coś takiego, patrzcie. Zrobię X D i wszędzie wkleję X D. Widzicie to na ścianie? <laughs> Ale widzowie, jaja, naprawdę. Jest tak śmiesznie. Ja nie wierzę, naprawdę. To, to, wiecie, dlaczego mnie to śmieszy? Bo mi nie chciał dać admina, a ja się z nim znam. Więc widzowie, to jest dziwne i poprosił mnie o, o, o ocenienie serwa i co? I nagle nic? No widzowie, to się tak to się liczy, patrzcie, na tabie nie ma go. Uuu, uga buga, potańczę mu, Grinch ci tańczy, blue. Tak jest, stary. Uderzę go? Dobra, ty może odejdzie z awka, nie? Albo go zabiję. Nie, no nie. Pa! Jest! Jest, młody Caterfish! Jest! Ty! A Deop jeszcze, Deop! Deop, młody Caterfish, czekaj, Deop, młody Caterfish. <laughs> Nie masz! Nie masz opa! Caterfishik! Nie masz opa! Ty! X D D D czyta to, czekajcie, stawię go tutaj. T P młody Caterfish, Quafku i ty, czytaj to. Uwaga! Y, napisał do mnie na M S G, młody Caterfish, Quafku i ty, Discord szybko, unmute Quafek, co? Ja pierdzielę! On wie, widzowie, że ja mam tutaj... O, dobra, chcę zobaczyć reakcję. Halo, młody Caterfish? Halo, halo.
Ej, no Quafku, no co ty zrobiłeś?
A, widzisz? Było...
Jak to przejmujesz serwer?
Czytaj. Czytaj tabliczkę.
Ha, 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 dzięki za serwer, przejmuję serwer, hashtag Quafku, trzeba było dać admina.
<laughs> Widzisz?
No, mówiłem, że...
Trzeba było dać mi admina, stary.
X D D D D D, no jeszcze... Nie no, Quafku, myślałem, że się lubimy.
No lubimy się, stary, ale ty mi nie zaufałeś, nie dałeś mi admina, a cię prosiłem, a kumple dają, dają se zawsze.
Nawet opa straciłem, rangę straciłem, oddaj mi wszystko.
No, stary, patrz, co jeszcze napiszę. B C, włam, by, Quafku. I napiszę, czekaj, B C, aha, chat title tutaj macie. A nie, czekaj, jeszcze raz. <laughs> Title. <laughs> Włam, by, Quafku, napiszę, kto chce admina X D D D. Mam dać komuś admina?
Nie, nie dawaj admina.
No dawaj, dam komuś admina.
Nie, da, nie, nie dawaj.
Dobra, komu mam dać opa? O, M R Kitek napisał, że chce opa, pa. Dam mu opa, patrz. O P, mister Kitek, dałem mu.
Nie, nie, nie dawaj, nie, nie.
Wiesz o tym? Widzisz na czacie?
Nie, nie widzę nic właśnie.
Widzisz na czacie? Dałem mu opa, na serio.
<laughs> Dałem mu opa. <laughs> Dobra, dam.
No nie dawaj mu opa.
No dobra, dam mu deopa. Ale serio, dałem mu opa. <laughs> Mogę, wiesz, że tutaj wszystko zrobić. Widzisz? I co? Trzeba było tak robić taki...
Ej, ja go nie mogę bić, on ma game moda chyba.
Serio ma game moda? <laughs> No to gitar. O!
Zabierz mu game moda w tej chwili, Quafku, co ty zrobiłeś?
A nie. No co? Nie bądź taki ten, zły, no bez przesady, stary. No nie bądź zły.
Nawet nie mogę się uleczyć przez... Nie no, wkurzyłem się na ciebie.
No dobra, nie bądź zły, kurde, dobra, no widzisz. Kurde, chciałem ci oddać ten i... Znaczy chciałem, chciałem mieć tylko admina, żeby tutaj serwer sprawdzić, a ty nie chciałeś mi dać, to wytestowałem maszynkę. Wiedziałem, że tak będzie, że powiesz, że to jest najlepszy serwer i w ogóle i nie będziesz chciał mi dać, będziesz się bał.
Dobra, a oddasz mi rangę?
Co mam ci oddać?
Oddasz mi rangę, bo zgłoszę cię do adminów.
Ale wiesz, że mogę dać teraz bana adminom i powiedzieć, że ty mi... Oni nawet nie widzą na czacie, że ja mam tego, wiesz o co chodzi? Rangę, więc na tabie oni nie widzą, że ja to, ja to jestem ja, nie? Że wiesz.
Oni są aktywni przecież cały czas, oni graczy sprawdzają, no.
No tak, ale nie widzą, że ja mam rangę, bo ja mam na tabie, jestem zwykłym graczem, wiesz o co chodzi?
A no, a bo ty masz tylko opa?
Tak, tylko opa, stary, jestem, wiesz, no jestem, kurde, koksem, no i tyle, nie, stary.
Jedzenia nie ma, no nie, no ja tutaj umrę z głodu.
Dobra, trzymaj się, stary, dałem ci bana.
Ej, nie, nie, daj uma, daj umana, daj umana.
Dać mu bana?
No nie, no jeszcze ban dostałem.
No ale nie płacz, stary, ty. Nie płacz, Kater. Halo, Kat... Dobra, dam ci, weź tylko nie płacz, dobra, dam ci. To żarty są, dobra, dawaj, chodź. Kurde, Kater. Dam ci opa, masz.
No to daj.
No dam ci, Boże, ale ty serio chyba lubisz. Dobra, dałem ci, a, a opa dałem ci, czekaj, L P, user mode, decorator, misz parent, add, root. Masz roota, jesteś tu? No.
E, <gasps> jestem na spawnie. Ej, no, a dobra, czekaj, ty, ty mi dałeś op...
Masz, masz. Dałem ci wszystko, stary, nie bój się, ty. No kurde, nie bądź taki zły, Kater. O kurde, ej, zabrałeś mi tego. No dobra, sklirowałeś mi E Q. No co ty, Kater?
Teraz ty będziesz tutaj więziony.
Co ty, Kater, ty? Zabrałeś mi jeszcze tego, wiesz...
Jestem zły na ciebie. Zab- Chciałeś mi serwer odebrać.
Ale ty wiesz, że... No ale ty wiesz, że ja mam przecież tutaj maszynkę i mogę to jeszcze raz zrobić, nie? Wiesz, że to jest...
Yy, zro- zrobimy zabezpieczenia lepsze.
Że to jest...
Już i nie, nie będzie tak łatwo.
Aha, no dobra, w porządku.
Ju, już piszę do admin, już piszę. A w sumie dobra, co ja będę ten...
No co?
Już proszę.
No dałeś mi bana! <laughs> Kater! No co ty, obraziłeś się, czy co? Ja... Dobra, dobra, elo. <laughs>